Witamy na kanale EURO-CART Wózki Dziecięce. Dzisiejszy odcinek poświęcimy gondolom. Porozmawiamy na ich temat, przedstawimy różne typy i przedstawimy kilka plusów i minusów.
Tak, dokładnie, bo wbrew pozorom nie każda gondola jest taka sama, tak?
Ile wózków, tyle gondoli, można powiedzieć.
Dokładnie, dokładnie. Gondole różnią się rozmiarami, różnią się funkcjonalnością i materiałami, z których są wykonane. Przez materiały ja tutaj nie rozumiem tkanin, tylko tworzywo, z którego wykonana jest misa gondoli. To może być materiał, to może być tworzywo sztuczne lub coś więcej, ale o tym później.
Czym powinni się kierować rodzice, wybierając wózek 2 w 1? Czy bardziej gondolka, czy bardziej spacerówka?
Obecnie obserwuję dużo więcej zapytań dotyczących jednak samego siedziska, czyli wersji spacerowej. Większość pytań dotyczy albo stelaża, czyli amortyzacja koła, albo siedziska, czy jest duże, czy wystarczy do końca wózkowania, czy jest przekładane, wysokość oparcia, wysokość budki, tego typu rzeczy. Dlaczego? Nie wiem, być może dlatego, że z siedziska korzystamy o wiele dłużej, więc to jednak siedzisko nam się kojarzy z wózkiem, ale ja bym tej gondoli jednak tak na margines nie spychał. Uważam, że jest bardzo ważna, choćby ze względu na to, że używamy ją przez te pierwsze, najważniejsze, najbardziej newralgiczne miesiące życia dziecka. Jest to zazwyczaj pierwsze 6 miesięcy lub osiągnięcie wagi 9 kg przez dziecko.
Co przychodzi dość, dość szybko.
Tak.
A Twoim zdaniem jest jakiś, nie wiem, konkretny typ gondoli, jakiś faworyt Twoim zdaniem?
To znaczy ja proszę Państwa, bym nie polecił żadnego jednego typu, ze względu na to, że jest kilka dobrych rozwiązań na rynku i bardziej uzależniałbym tutaj wybór typu gondoli od kilku czynników. Od sezonu, w którym dziecko będzie się rodziło, od tego, jaki rodzaj siedziska posiada dany wózek wielofunkcyjny, czyli czy to siedzisko jest certyfikowane od narodzin, czy od 6 miesiąca życia. No i też na pewno nie bez znaczenia będzie budżet, jakim dysponujemy, bo jednak są rozwiązania tańsze i są rozwiązania dużo droższe na rynku. Także to są te trzy podstawowe kryteria, którymi ja bym się kierował, wybierając gondolę.
Mamy przygotowanych kilka wózków, kilka gondoli już wpiętych właśnie w stelaże, które są tutaj dedykowane do konkretnych wózków. Może Piotrze byłbyś tak uprzejmy i powiedział nam parę słów na temat poszczególnych modeli, poszczególnych gondoli, ich plusy, ich minusy, na co powinniśmy zwracać uwagę.
Oczywiście. Przygotowaliśmy parę modeli. Zacznę może od rozwiązania takiego najtańszego, najbardziej ekonomicznego z tych przedstawionych, co nie oznacza, że złego. Jest to w sumie jedna z moich ulubionych gondoli, gondola SmartFold marki easygo.
Gondola jest przeznaczona do wózków easygo Optimo i easygo Soul. W tym momencie wpięliśmy ją w stelaż wózka Soul marki easygo. Dlaczego? Dlatego, że jest to jeden z niewielu produktów na rynku i jedyny w naszej ofercie, który możemy kupić w wersji wyłącznie gondolowej. To znaczy możemy sobie kupić sam stelaż z gondolą, nie ma konieczności dokupowania siedziska.
Czyli to znaczy, że siedzisko można z czasem dokupić osobno.
Tak, jest możliwość dokupienia siedziska. W przyszłości, gdyby na przykład po tych 6 miesiącach okazało się, że ten stelaż nam się bardzo spodobał, jest to bardzo fajny stelaż, leciutki, z pompowanymi kołami, składa się do niewielkich rozmiarów. Więc jeśli komuś po 6 miesiącach stelaż dalej się będzie podobał i będzie chciał używać wózka jako wózek 2 w 1, może dokupić siedzisko spacerowe. I tak jak mówię, to jest jedyny model, który możemy w takiej konfiguracji kupić. Ba, możemy nawet kupić sam stelaż z fotelikiem samochodowym lub adapterami do fotelików innych marek, ale to jest akurat temat na inny odcinek. Wracamy do gondoli. Smartfold. Co oznacza nazwa Smartfold? Oznacza, że gondolę możemy złożyć na płasko, możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób, mechanizm jest bardzo przyjemny w użytku. Taka funkcja jest funkcją bardzo praktyczną, ze względu na to, że możemy na przykład zabrać do samochodu niezależnie fotelik samochodowy i gondolę. Gondola złożona na płasko nie zajmie nam dużo miejsca w przestrzeni bagażowej, więc nie mamy konieczności przepinania fotelika grupy 0+ w stelaż wózka. Mamy możliwość pozostawienia fotelika w samochodzie na stałe, a dziecko przewozimy sobie w gondoli, co nie jest wcale takie proste w przypadku produktów, gdzie gondola jest wykonana z tworzywa sztucznego, nie możemy jej złożyć na płasko, ona zajmuje jednak sporo miejsca.
Czyli może to być bardzo fajne rozwiązanie dla rodziców, którzy dysponują troszeczkę mniejszym samochodem.
Tak, mniejszym samochodem i mniejszym budżetem, bo to też jest akurat najtańsza gondola z tych, które dzisiaj prezentuję. Posiada systemy wentylacyjne. Możemy sobie tutaj taki panel wentylacyjny w budce odsłonić. Nie ma co prawda dodatkowego panelu z przodu, no ale tak jak mówię, jest to rozwiązanie dość ekonomiczne. Uchwyt do przenoszenia składany i sama ta funkcja składania, na czym ona polega? Ja może nie będę tutaj tej gondoli składał całkowicie, ale w każdym razie pod wyściółką, pod materacykiem mamy takie specjalne napinacze, wystarczy, że je poluzujemy, gondola nam się złoży całkowicie na płasko i naprawdę zajmie niedużo miejsca. Jest to gondola napinana, wykonana z materiału, więc jest to jeden z tych typów gondoli, które polecam Państwu w sezonie letnim. Czyli jeśli dziecko rodzi się w na wiosnę, to pamiętajmy, że z tej gondoli będziemy korzystać tylko 6 miesięcy.
Czyli akurat idealnie do sezonu letniego.
Tak, ja może wyjadę tutaj troszeczkę bliżej tym wózkiem, żeby Państwo lepiej widzieli. Dokładnie. Praktycznie zimą tej gondoli nie będziemy używać, no chyba że w przyszłości zdarzy się, że będziemy mieli kolejne dziecko, będziemy chcieli wykorzystać, no to oczywiście też taką gondolę można zimą używać. Wcale nie oznacza, że ona się nie nadaje. Po prostu no jest jednak wykonana z materiału, więc przy jakichś ekstremalnych temperaturach czy wiatrach może słabiej trzymać tą temperaturę niż gondola z tworzywa.
Pozwolę sobie wejść w zdanie, bo widzę, że jest tutaj specjalna część, jakiś taki właśnie uchwyt.
Tak, to jest uchwyt do przenoszenia. Gondole, które mają blokowaną budkę, czyli tu jest blokada, posiadają zazwyczaj uchwyty do przenoszenia tutaj na szczycie budki.
Pytanie z serii bezpieczeństwo. Czy można samo dziecko, czy można gondolę przenosić razem z dzieckiem w środku?
Nie, nie. To niestety gondoli nigdy nie powinniśmy przenosić z dzieckiem. Jest to oczywiście kuszące, ponieważ są uchwyty, wydaje się, że do tego to służy, ale nie, niezależnie od rodzaju wózka, od jego ceny, powinniśmy jednak gondolę przenosić pustą. To jest tylko uchwyt do przenoszenia samej gondoli.
Mhm.
Dodatkowo posiadamy tutaj takie stopki specjalne pod spodem, czyli jak gondolę odepniemy, postawimy na ziemi, to ona nam się też z dołu nie zabrudzi. Tutaj też, przepraszam, bo widziałem, że chciałeś coś powiedzieć, ale żebym nie zapomniał. Mamy tutaj taką fajną saszetkę, ona jest odpinana, możemy za pomocą dodatkowego paska zdemontować ją i używać jako takiej praktycznej nerki, czyli zwykłej saszetki niezależnie od gondoli. Taka wartość dodana tej oto gondoli Smartphone.
Jasne. Bardzo fajne też jest to rozwiązanie, jeżeli chodzi o samo zabranie tej gondolki, na przykład jeżeli odwiedzamy kogoś i no, jesteśmy na takim etapie, że dziecko zasypia, jeszcze ma te popołudniowe drzemki. Można fantastycznie sobie to wykorzystać jako dodatkowe miejsce do spania, bo zdarza się, że gdzieś odwiedzamy ludzi, znajomych, rodziny, którzy nie mają małych dzieci, no nie ma gdzie za bardzo tego dzieciaka naszego kochanego położyć, a sen, wiadomo, bardzo ważną rolę odgrywa w tych pierwszych miesiącach rozwoju.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Proszę Państwa, dodam jeszcze, że ta gondola konkretna przeznaczona jest dla dzieci do 9 kg i nie jest przeznaczona dla dzieci, które potrafią już samodzielnie siadać. Ona nie posiada takiego dodatkowego systemu zapięć, które posiadają gondole, które zazwyczaj mają długość wewnętrzną powyżej 80 cm. Ta gondola ma 75 cm w najkrótszym miejscu. Jest to wystarczająca długość, ale gdy dziecko zaczyna już samodzielnie siadać, z tej gondoli nie powinniśmy korzystać. Kolejna.
Jasne.
Kolejny wózek, który przygotowaliśmy nie bez powodu, jest to crox Pro marki EURO-CART. Dlaczego się zdecydowaliśmy na ten model? Dlatego, że jako jeden z niewielu na rynku daje możliwość wyboru gondoli. <clears throat> Mamy tutaj dwa typy. <clears throat> Jedna gondola taka klasyczna, wpinana, którą tutaj właśnie pokazujemy. Klasyczna, wpinana, długa gondola, ona ma ponad 80 cm długości. Też ją możemy złożyć na płasko, dokładnie tak samo jak w przypadku gondoli SmartFold. Posiada dodatkowo tutaj w tym miejscu uchwyt do przenoszenia, taką ekoskórką fajną, wygodną obszyty. Nie łapiemy tutaj. Zwróćmy uwagę, niektóre gondole posiadają taki oto system regulacji. Nie wolno przenosić takich gondoli trzymając tutaj, ze względu na to, że ona się nam może przeważyć i przechyli się, a już na pewno nie z dzieckiem, to tak jak mówiłeś. Dodatkowo ta gondola posiada tutaj już taki panel powiększający, więc możemy ją dodatkowo pochylić i zasłonić dziecko przed nisko operującym słońcem.
Bardzo przydatne w słoneczne, ciepłe dni.
Dokładnie, tu jakaś kieszonka z tyłu, no to wiadomo, producenci prześcigają się w takich rozwiązaniach, to są już stricte takie projektowe rzeczy, tak samo jak saszetka gondoli SmartFold, <clears throat> nie ma to wpływu ani na bezpieczeństwo, ani na taką główną funkcjonalność produktu.
Ale przydatne na przykład do przewożenia dodatkowej pieluszki, bo to jeszcze jest ten czas, kiedy przewijamy naszego bąbla małego. Tak więc praktyczne, bardzo fajne, praktyczne rozwiązanie.
Dokładnie. Dokładnie. Ta gondola posiada dodatkowo coś, co spróbuję Państwu pokazać. Mianowicie jest to gondola dłuższa niż 80 cm i w środku posiada takie specjalne klamerki. Nie wiem, czy to będzie widać. One są zazwyczaj tutaj pod materacykiem ukryte. Te klamerki mają kształt takiej litery D. Do czego one służą? Wielokrotnie Państwo zadawali nam takie pytania. Są to klamerki do zamocowania dodatkowej uprzęży, gdy dziecko waży już powyżej 9 kg i potrafi samodzielnie siadać. Dalej możemy z takiej gondoli korzystać właśnie pod warunkiem zamontowania takiej uprzęży. Są to takie specjalne szelki, które wpinamy w te klamerki i mamy pewność, że dziecko nam z takiej gondoli nie wypadnie. Drugi rodzaj gondoli, jaki oferuje właśnie marka EURO-CART do wózka crox Pro, to jest, przygotowałem specjalnie drugi egzemplarz, to jest tak zwana miękka gondola lub wkład niemowlęcy. Dlaczego przygotowałem osobny wózek? No, ponieważ taką gondolę mocujemy nie bezpośrednio w stelażu, tylko na rozłożonym na płasko siedzisku spacerowym. Rozwiązanie bardzo popularne w krajach Europy Zachodniej, gdzie no, wielu ludzi w ogóle nigdy nie kupuje gondoli takiej tradycyjnej. U nas w Polsce absolutnie nie do pomyślenia, prawda? U nas gondola musi być i słusznie pewnie. Ale jak ktoś szuka rozwiązania takiego bardziej ekonomicznego, bo jednak takie rozwiązanie będzie sporo tańsze, no to też może zastosować takie rozwiązanie. Wkład możemy sobie wyjąć. Mocowany jest za pomocą takich specjalnych karabinczyków. Przypinamy je do klamerek w kształcie litery D. Są to identyczne klamerki, jak prezentowałem w gondoli. Mamy wycięcia na pasy na różnych wysokościach, także można też tą gondolę zastosować śmiało do wózków innych marek. Niekoniecznie musi to być EURO-CART crox Pro, ale pamiętajmy, że jest ona dosyć długa, więc musi to być wózek, który ma no minimum te 89 cm długości płaszczyzny do spania. Moim zdaniem fajne rozwiązanie, w Polsce niezbyt popularne, ale nasi kontrahenci zagraniczni bardzo często wybierają właśnie tego typu zestawy. Także jeśli szukacie Państwo czegoś tańszego, to tego typu rozwiązanie też jest dla Was.
Bardzo fajne rozwiązanie, absolutnie, ale moja wyobraźnia podsuwa mi taką jedną myśl. Czy na przykład taką gondolkę miękką można wykorzystać na przykład jako becik?
No, ja jestem pewny, że Państwo znajdziecie wiele fajnych zastosowań, no ale oczywiście w żadnej instrukcji obsługi nie będziemy pisać, że można to tak wykorzystać. Można użyć do różnych celów. Na pewno można to też właśnie jako takie przenośne łóżeczko zastosować, także taka wartość dodana, prawda? Ale lepiej nie przenosić w takiej gondoli Nie, nie.
Ale lepiej nie przenosić w takiej gondoli samego bąbla.
Dziecka nie przenosimy, tutaj nie ma nawet uchwytów do przenoszenia, także to jest, ona jest usztywniona, mimo że nazywamy ją miękką, to tutaj mamy płyty takie plastikowe specjalne wsadzone, dno też oczywiście jest usztywnione, co nie we wszystkich takich wkładach niemowlęcych na rynku funkcjonuje. To miękka gondola to jest nazwa umowna.
Jasne.
Ok, odstawimy Croxa Pro.
Pewnie.
Tego też może tutaj weźmiemy. Przejdźmy dalej. Dalej jedna z moich ulubionych gondoli na rynku, mianowicie gondola do wózka Axo Style marki cavoe. Dlaczego jedna z ulubionych? No, bardzo podoba mi się rozwiązanie takiego dodatkowego panelu wentylacyjnego. Możemy sobie tutaj odsunąć taki suwaczek i otwiera nam się taki oto panel wentylacyjny w przedniej części gondoli, który w połączeniu z panelem w budce daje nam już naprawdę kapitalną cyrkulację. Tak jak mówiłem, gondole te materiałowe napinane, te wszystkie trzy, które do tej pory pokazywałem, to właśnie przeznaczone są moim zdaniem głównie na sezon letni, więc tego typu panel już całkowicie załatwia sprawę nawet w najbardziej upalne dni. Fajnym rozwiązaniem też jest to, że tu producent pomyślał o takich w specjalnych magnesach, więc możemy sobie to po prostu przysłonić, nie musimy zapinać za każdym razem i odsuwać tego suwaka, co nie jest oczywiście zbyt wygodne. Wystarczy, że zrobimy w ten sposób i już mamy panel zasłonięty. Wystawię tutaj, żeby Państwo lepiej widzieli. Też mamy uchwyt do przenoszenia, też nie łapiemy za budkę, pamiętajmy, ale też zwróćmy uwagę, fajny, cichy mechanizm składania budki, czyli dziecka sobie nie obudzimy, jak będziemy do niego tutaj próbowali się dostać. Też bardzo fajna rzecz. Klapka taka przeciwwiatrowa też na magnes zapinana, też dziecka na pewno nie obudzimy. Długość 80 cm, również posiada klamerki, one się nazywają D-ring po angielsku, czyli klamerki w kształcie litery D, służące do zapinania tej dodatkowej uprzęży, więc z tej gondoli też możemy korzystać, gdy dziecko już jest cięższe niż 9 kg i gdy już potrafi samodzielnie siadać. Fajne stopki pod spodem plastikowe też pozwalają na to, żeby tą gondolę postawić czy na ziemi, czy na jakimś meblu tapicerowanym. Stawiając na ziemi na pewno nie ubrudzimy spodu gondoli, więc też bardzo fajna, praktyczna opcja.
I zachowana estetyka.
Tak, dokładnie. Dobrze, przejdźmy teraz do naszych rodzimych produkcji. Mamy tutaj dwa wózki, dzięki Łukasz. Mamy tutaj dwa wózki marki Riko, polskiego producenta. Może warto wspomnieć, że jeśli chodzi o polskie wózki, to jednak zdecydowana większość posiada właśnie gondole wykonane z tworzyw sztucznych. Czyli mamy gondolę albo wykonaną całkowicie z plastiku, tak jak tutaj w przypadku wózka Riko Side. Ona jest obszyta tkaniną, dzięki temu bardzo estetycznie się prezentuje, ale w środku mamy <clears throat> tworzywo sztuczne. Tutaj też jest tworzywo sztuczne innego rodzaju, o czym zaraz powiem. Tego typu gondole polecałbym, jeśli termin porodu przypada jesienią. Takich gondoli będziemy używali głównie przez okres zimy i one na pewno będą lepiej tutaj nam izolować dziecko od warunków atmosferycznych. Mamy tutaj takie dodatkowe osłony przeciwsłoneczne i sobie możemy tutaj przypiąć, jest okienko do podglądania dziecka, może zaprezentuję, więc możemy dziecko praktycznie całkowicie przed wiatrem osłonić. Jest też uchwyt do przenoszenia, praktyczny, fajny, obszyty skórką ekologiczną. Czy te gondole można stosować również latem? Oczywiście. To nigdy nie jest tak, że dane rozwiązanie jest tylko na jeden sezon. Ja tylko mówię, które moim zdaniem jest lepsze w danym sezonie. Taka gondola też posiada tutaj specjalne wentylatory. Tu mamy taki specjalny system. Możemy sobie odsłonić i zasłonić wloty powietrza. Dodatkowo posiada system regulacji zagłówka, czy regulacji wysokości oparcia w gondoli. Bardzo fajna, praktyczna funkcja, też taka charakterystyczna dla większości wózków polskiej produkcji, a przynajmniej wszystkich wózków produkowanych przez firmę Riko. Co ta funkcja daje?
Wyobraźmy sobie sytuację, że zjeżdżamy z jakiegoś wzniesienia dłuższego. Jeśli mamy gondolę poziomą, całkowicie to główka dziecka znajduje się poniżej poziomu nóżek. To nie jest wygodna pozycja. W tej sytuacji możemy sobie właśnie podnieść lekko zagłówek i ten poziom złapać na nowo. Główka będzie zawsze powyżej nóżek lub na tym samym poziomie, tak jak to jest zgodnie z normą bezpieczeństwa. Czyli gondola plastikowa, obszyta tkaniną, z wentylacją, z regulacją wysokości zagłówka. Moim zdaniem prezentuje się bardzo ładnie. To zresztą jest też taka cecha charakterystyczna wózków polskich. Jak wchodzimy do sklepu z wózkami, to wózek produkcji polskiej.
Najczęściej właśnie jest wpięty z gondolą.
Tak, oczywiście. Stoją sobie wózeczki z gondolami, one się bardzo ładnie prezentują. Tutaj te siedziska spacerowe zazwyczaj są gdzieś obok, sprzedawca dopiero prezentuje. A jak mamy wózki importowane, to zazwyczaj jest to siedzisko wpięte, a gondola sobie stoi obok. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale podejrzewam, że dlatego, że po prostu te gondole są chyba ładniejsze.
No, trzeba przyznać, naprawdę są eleganckie i świetnie się prezentują.
Dokładnie, dokładnie. Czyli Side'a sobie omówiliśmy. Teraz pokażę, no, moim zdaniem takiego Mercedesa wśród gondoli, przepraszam. Jest to wózek Ultima Ultralight z gondolą wykonaną ze specjalnego tworzywa, które się nazywa piocelan. Przygotowaliśmy tutaj taką jedną gondolkę jeszcze przed obszyciem tkaniną. Wygląda to jak styropian, ale to nie jest styropian, proszę Państwa, to jest bardzo wytrzymałe, nie można tego praktycznie połamać. Jest to tworzywo, które jest używane m.in. w bolidach Formuły 1, też w niektórych fotelikach samochodowych grupy 0+ dostępnych na rynku. Bardzo fajne rozwiązanie, ma swoje zalety. Główna zaleta taka dla Państwa, pierwsza od razu wyczuwalna, to jest waga. Taka gondola no jednak jest leciutka i ona na pierwszy rzut oka od razu będzie się wydawała lżejsza w porównaniu z gondolami, czy to napinanymi, czy to wykonanymi z plastiku. Dodatkowe zalety tej gondoli to one są wszystkie praktycznie związane z tym tworzywem. Po pierwsze, świetna termika, czyli taką gondolę możemy używać i w upalne dni, i w bardzo mroźne dni, ponieważ będzie świetnie trzymała i temperaturę chłodną, i temperaturę ciepłą.
Czyli działa na zasadzie termosu.
Na zasadzie termosu, dokładnie. Są tutaj też zastosowane rozwiązania, które widzieliśmy w wózku Side, czyli jest też panel wentylacyjny <clears throat> i jest też regulacja wysokości oparcia. Ten panel wentylacyjny co prawda jest przykryty jednowarstwową tkaniną, ale jak tutaj nie będzie tego widać, ale tutaj są otwory, które też zapewniają przewiew, a regulacja oparcia jest taka troszeczkę inna, ponieważ dokonujemy jej W środku, w gondoli, tam mamy taki specjalny, bardzo prosty mechanizm, gdzie takim metalowym elementem podnosimy część, która podpiera plecki. No to jest taka nowość. To różnie te gondole są nazywane. Niektórzy je nazywają termo, inni je nazywają light. Jest to nowy trend, który się pojawił w 2021, wydaje mi się, roku.
Z tego roku jest wózek, tak więc zupełna, zupełna nowość.
Tak, dokładnie. Dokładnie. No i to powiedziałbym, że to jest takie trochę zaprzeczenie tego mojego wywodu na temat sezonowości gondoli. Tak, że gondola z tworzywa sztucznego na zimę, gondola napinana na lato, bo tą gondolę uważam, że możemy śmiało używać przez cały rok. Oczywiście nie ma produktów bez wad, proszę Państwa. Uważam, że wadą tego typu rozwiązań jest to, że nie można takiej gondoli złożyć na płasko, więc ona będzie miała cały czas ten sam gabaryt, ale jak to mówimy, coś za coś.
Dokładnie.
Wspomnę jeszcze o materacykach. W polskich wózkach, w obu modelach, które tutaj pokazuję, czyli Rico Side i Ultima Ultralight, mamy zastosowany materacyk z włókien kokosowych, dokładnie, naturalny, ekologiczny, nie jest to pianka, on oczywiście, przytrzymaj Łukasz, ja pokażę może, jak on wygląda już w samym wózku. On jest oczywiście obszyty specjalną tkaniną, możemy sobie tą tkaninę tutaj zdemontować, wyprać. Tu jest kieszonka na mechanizm regulacji oparcia, także to też fajne rozwiązanie i dla niektórych z Państwa może być bardzo znaczące. W większości wózków na rynku jednak materacyki wykonane są z pianki. Są to różnego rodzaju pianki lub memory foam, pianki ortopedyczne lub zwykłe gąbki. To Państwo musicie sobie po prostu już ocenić w sklepach po prostu organoleptycznie.
Mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomoże Państwu podjąć właściwą decyzję wyboru odpowiedniego wózka wielofunkcyjnego dla Państwa. Zachęcamy również do pozostawienia lajka, jeżeli Państwu podobał się dzisiejszy odcinek, i również zachęcamy do subskrybowania naszego kanału EURO-CART Wózki Dziecięce. Mamy również przewidziany konkurs, o którym opowie Piotr.
Tak, przypominamy o naszym konkursie. Do wygrania są praktyczne kubki termiczne marki EURO-CART. Wystarczy, że w komentarzach pod filmem pozostawicie Państwo pomysł na tytuł odcinka, który być może w przyszłości wyemitujemy. I jeśli skorzystamy z Państwa sugestii, to właśnie taki kubeczek termiczny zostanie wysłany do osoby, której temat wybierzemy.
Wybierzemy. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.